Cześć, witajcie na kanale Ligowiec. Zaczęło się wielkie piłkarskie granie w Polsce. Zaczęła grać również i pierwsza liga. Jak wiecie, od niedawna bacznie przyglądamy się tym rozgrywkom u nas na kanale. No a ja przygotowałem dla Was takie moje subiektywne top trzy wydarzeń właśnie z tego weekendu z boisk pierwszoligowych. Zapraszam! Stal Rzeszów dalej gra myśliwiec Bol, jak to potocznie u nas często mówimy, czyli dobra, znajoma Stal Rzeszów z drugiej ligi wchodzi z buta w pierwszą ligę, sześć bramek, inauguracja z Chrobrym po latach, Stal wraca na ten szczebel rozgrywkowy, no i na pewno dostarczyła sporo emocji swoim kibicom, ale też i obserwatorom. To, co mówił u nas Patryk Małecki i Piotr Głowacki, czyli że są pewni siebie, że będą grali ofensywnie, że tutaj nikogo się nie boją, że te też w zasadzie brak wzmocnień świadczy o tym, że ta kadra jest dobra i oni sami chcą zobaczyć, na ile ich stać w tej pierwszej lidze, a chyba stać ich będzie na dużo, na pewno na bardzo ciekawe spotkania. Trzy bramki strzelone, tak jak powiedziałem, trzy stracone. Wracają demony z poprzedniej rundy, kiedy to właśnie w drugiej części sezonu Stal grała turbo ofensywnie, ale też traciła zdecydowanie więcej bramek niż na początku sezonu, więc tutaj z pewnością warto zwrócić na to uwagę i trener Myśliwiec musi trochę popracować nad defensywą, ale myślę, że bardzo atrakcyjne spotkania czekają nas z udziałem właśnie Żurawi. Niemoc Wisły Kraków, wielki plac budowy przy Reymonta, tam dzieje się dużo, dzieje się też niekoniecznie dobrze. No i też inauguracja z Sandecją, na pewno nie można tutaj określić jej jako plus. Ciężki mecz, na pewno dla jednych i dla drugich, bardziej tutaj na pewno Sandecja ucieszy się z tego punktu zdobytego na stadionie Wisły, ale też Wisła nie pokazała nic, co mogłoby zwiastować, że czeka ich coś dobrego w przyszłości. Jerzy Brzęczek na razie buduje, na razie skleja tą kadrę, na razie próbuje wdrożyć swoje ustawienie z tymi zawodnikami, których ma. Ciężko wyróżnić kogokolwiek, może Biegański zagrał dobre spotkanie, szczególnie ta interwencja, która tutaj klatką piersiową tak odbił, która jest tutaj na pewno za taka zabawna, może się podobać. No myślę, że Wisła jest, jeżeli chodzi o bramkarzy, tutaj bardzo dobrze obstawiona i myślę, że też no, trzeba trochę jeszcze czasu, żeby tutaj wszystko trybiło, a czy będzie trybić? No zobaczymy. Gol sezonu już w pierwszej kolejce. Szymon Skrzypczak z Chojniczanki. Znamy doskonale chyba to trafienie wszyscy. Co on zrobił? Nie wiem, ale bardzo szybko Chojniczanka wyrównała właśnie po tym przepięknym trafieniu tego zawodnika, więc tutaj Chojniczanka również wchodzi do gry z remisem, tak samo jak Ruch Chorzów, tak samo jak Stal Rzeszów, czyli wszyscy Beniaminkowie na remis. No i zobaczymy, jak będą przebiegały ich dalsze losy. Niemniej jednak Chojniczanka G K S Tychy, ciekawe spotkanie. No i ta bramka. Myślicie, że to będzie bramka sezonu? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jaka by była wasza lista top trzy meczów, top trzy wydarzeń, które miały miejsce właśnie w tej pierwszej kolejce Fortuna pierwszej ligi. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania i do obejrzenia naszego podsumowania, które tutaj właśnie wyskoczyło. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu.